Grzesiu, z góry kolanem, z góry! Tak jest, pięknie. I teraz wybieraj mu rękę, wybieraj mu rękę do trójkąta.
Ale wielki błąd, co? Powalił go?
Uważaj!
No nie ma co więcej,
Odejdź!
Dobrze, Arci!
Nie, nie ma punktów.
Tak jest, twoje!
Pięknie.
Twoje, Artur! No i B trzydzieści sześć, dobrze.
Grzesiu jest pogrom, szesnaście zero.
Nagrywacie? Super, Maria. Organizacja to jest. Kuba, nagrasz Matiego?
Jak wejdzie szybciej.
Zrobimy z tego...
Mateusz Wejherski oraz Piotr Heller przygotowują się do walki na matę numer trzy.
Jeszcze raz! Jeszcze raz!
A jak?
Dosyć słaby telefon.
Nachodzi na siebie.
Jeszcze raz, Grzesiu! Kolano, kolano! Tak!
Tak.
Tak!
Ej, on też ma taką długą tą walkę?
Nie, on ma pięć minut.
Nie.
Anakonda, Grzesiu!
Nie sześć? Sześć.
Sześć, bo ma teraz coś...
A niebieskie sześć.
Próbuj na Peruwiana, przechwyć!
Dobrze!
Przechwyć! Jeszcze raz kolanem przyciśnij!
Mateusz przygotowuje się do walki na macie numer dwa.
Spokojnie, Grzesiu, nie spieszymy się! Nie spieszymy się! I ryzykuj, ryzykuj teraz! Dawaj! Tak, dawaj!
Przemysław Wojniak do weryfikacji. Paweł Zelek. Ostatnia szansa na weryfikację.
Tak, tak! Spokojnie! Wbijaj mu tą nogę! Dobrze! Tak jest, masz go!
Nika Stachu, Sta, Stachu oraz Zofia Sosnowska przygotowują się do walki na macie numer jeden.
Wow! Kurde, mi się kręcił. Kurde, sorry, ja się nie mogę skupić po prostu. No wiem, ale tak... Nie lubię tak.
Dobrze, Artur! Spokojnie, idź w tamtą stronę. Tak jest, brawo, Artur!
Nagrywasz Matiego czy nie nagrywać?
Co teraz?
Nagrywaj, nagrywaj.
Co teraz? Pytanie, co teraz? Wyszli poza matę, on oddał Gosia, to wyszli za matę. Z jakiej pozycji zacząć? Z bocznej powinien zacząć. Ale po tym. Z bocznej! Z bocznej, Artur! Jazda! Masz trzy punkty!
Artur, wyczuj moment, wyczuj moment. Teraz! Brawo, Artur! Brawo! Brawo! Trzymasz, jest! Spoko! Pięknie, Artur, jest remis! Jest remis i masz przewagę! Trzy minuty do końca, kurwa mać. Trzymaj go tu pięknie, nie ma pomysłu! Nie ma pomysłu zupełnie!
Nie daj tego!
Brawo! Nie!